W rajdowym studiu Motowizji w Mikołajkach naszym gościem jest prezes Polskiego Związku Motorowego, pan Michał Sikora. Dzień dobry, panie prezesie. Rajd ruszył. Wszystko jak na razie idzie zgodnie z planem chyba.
Wszystko idzie zgodnie z planem, dokładnie, choć pierwszy OS dzisiejszego dnia pokazał nam, jakie są przewrotne rajdy. Dokładnie przewrotne, myślę tu o Grześku Grzybie, który piękną rolkę strzelił. Myślałem, że się nic nie stało, a jednak samochód wrócił na serwis, więc coś jednak się dzieje. Dużo, dużo, dużo na pewno emocji dla wszystkich i tak jak mówię, no rzeczywiście przewrotność rajdów jest duża i zobaczymy, jak to się dalej potoczy, ale pogoda nam sprzyja, wszystko myślę jest na miejscu, kibice zadowoleni i o to chodzi.
Żadnych także problemów z bezpieczeństwem, to zawsze jest krytyczny temat, który też interesuje wiele osób. Rozumiem, że żadnych uwag od delegatów z FIA nie ma.
Na ten moment nic takiego nie słyszałem, wręcz słyszałem, że rzeczywiście dobra praca marszali i rzeczywiście dobrze wszyscy w cudzysłowie stoją i myślę, że to jest bardzo ważne, no bo trudno, żeby grupka osób czasami psuła widowisko kilku tysiącom osób. No i chyba tutaj myślę, że już powoli się dyscyplinują też kibice między sobą i to jest chyba bardzo ważne, no bo oni tam są, oni tam w tych miejscach mogą działać, więc to jest bardzo ważne i zachęcam, żebyśmy się wspólnie dyscyplinowali.
Z pana perspektywy, jak bardzo zmienił się rajd Polski w ostatnich latach? To już stały punkt kalendarza rajdowych Mistrzostw Europy. Rok temu runda Mistrzostw Świata. Jak generalnie pan ocenia te ostatnie kilka lat w Mikołajkach?
No, ja przede wszystkim zawsze uważam, że jednak WRC to jest pewien fenomen, który nie do końca aż tak sportowo się potwierdza, ponieważ oczywiście świetna rywalizacja i w Rally 1 i Rally 2. Natomiast uważam, że Mistrzostwa Europy w tej odsłonie, które są od kilku ładnych lat, są naprawdę na bardzo wysokim poziomie i mamy tutaj 15 zawodników, którzy mogą walczyć o podium, o dobre wyniki, więc to pokazuje siłę tych mistrzostw. Także to mnie bardzo cieszy i oczywiście my, Polska, jako stały, nie chcę powiedzieć element, może źle zabrzmi, ale element kalendarza z rajdem, który jest przecież, no wiemy, po Monte Carlo najstarszy, no już 104 lata historii, to samo przez się mówi.
Ale chyba każdy kibic ma jedno podstawowe pytanie. Czy rajd Polski może wrócić do Mistrzostw Świata? Rok temu było mnóstwo kibiców, tak więc zainteresowanie jest ogromne. Zresztą teraz też odcinki wypełnione, tak więc jakie są szanse w tym momencie?
Znaczy szanse są oczywiście duże, choć jak spojrzymy na nowe lokalizacje Arabia Saudyjska czy Paragwaj, widać, że promotor ma powoli lekki ból głowy z nadmiarem tych miejsc, które się pojawiają. Ciekawych miejsc na pewno, no zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądało. Myślę, że w Arabii na odwrót do Polski będzie mało kibiców, natomiast my rzeczywiście w zeszłym roku mieliśmy tutaj straszny najazd i to bardzo cieszyło i to też promotorowi się podoba, że rzeczywiście ta Polska jest taką rajdową mekką w jakimś sensie. A oczywiście jeśli chodzi o WRC, pracujemy nad tym i tak jak no oczywiście przez kilka lat mówiłem, że chcemy powrotu WRC, stało się to w zeszłym roku, więc dajcie nam chwilę i myślę, że oczywiście to jest też ważne, dobry partnerzy, chociażby firma Orlen Oil, która jest naszym partnerem w tym roku. Mam nadzieję, że będzie po tym roku zadowolona i będziemy mogli rozmawiać o WRC w najbliższych latach.
A jak wygląda kwestia obecności Rajdu Polski w kalendarzu Mistrzostw Europy? Jak długa jest obecna umowa? Czy nie może pan tego zdradzić?
Nie no, oczywiście rozmawiamy na bieżąco, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy i umowy podpisujemy na kolejne lata. Natomiast myślę, że promotor zawsze był zadowolony, czy to ten, czy to poprzedni promotor z Mikołajek, z tego miejsca, z tych szutrów. No, krótko mówiąc, to co widzimy w Motowizji, te obrazki, no aż się uśmiechamy właśnie między nami, mówiąc teraz podczas tych relacji, no pięknie się to ogląda, więc myślę, że no chyba tutaj jest stałe miejsce w kalendarzu, tutaj raczej nie mamy się o co martwić.
Czyli też stałe będą Mikołajki. Tutaj żadnych myśli na temat tego, żeby gdzieś indziej się udać w jakiś inny region kraju nie ma.
No, jesteśmy w Mikołajkach i tego się trzymamy. Co przyniesie przyszłość, zobaczymy. Także tutaj trudno dzisiaj mówić i wyrokować o tym, co będzie w najbliższych latach, ale pamiętajmy, Rajd Polski to jest tradycja, Rajd Polski jest dla nas bardzo ważny i będziemy go oczywiście chcieli robić zawsze na najwyższym poziomie.
A jakie są plany Polskiego Związku Motorowego na najbliższe lata, jeżeli chodzi o organizację tych najważniejszych wydarzeń sportowych? Mamy Orlen Oil 81. Rajd Polski, było Speedway Grand Prix na Narodowym, które też będzie odbywało się już w przyszłości, bo w przyszłym roku będzie Speedway of Nations w Warszawie, ale jakie jeszcze eventy, jakie rundy myślicie, aby organizować w Polsce?
Oczywiście możliwości jest jeszcze dużo, jeżeli na to spojrzymy. Tu też warto dodać, że Orlen Oil był także partnerem rundy Grand Prix na Stadionie Narodowym. Natomiast są pomysły zrobienia może Mistrzostw Świata w rajdach enduro w Polsce, czy może motocrossu Mistrzostw Świata, także no to są takie imprezy też myślę ciekawe i przyciągające kibiców nie tylko z Polski. Natomiast też tu warto podkreślić, że w tej chwili bardzo dobrze i prężnie rozwijająca się dyscyplina, czyli super enduro, które w Polsce przyciąga pełne hale, bo są oczywiście hale, nie stadiony, chociażby w Gliwicach czy w Krakowie i tutaj jest polski promotor tych mistrzostw świata, także no to jest też myślę warte uwagi i kibiców, ich atencji, bo to jest też bardzo ciekawa dyscyplina i też Polacy tam mają swoje miejsce, jako zawodnicy oczywiście.
Tak więc z całą pewnością jest komu kibicować, jest na jakie zawody przyjeżdżać. Tak więc z całą pewnością warto będzie odwiedzać eventy organizowane przez Polski Związek Motorowy, którego prezesem jest Michał Sikora. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.